A więc cześć, siemanko, jestem P tr zero x, to jest w kolejnym odcinku na moim kanale. W dzisiejszym odcinku chciałem wam przedstawić, no to będzie taki krótki odcineczek, ale chciałem wam dzisiaj przedstawić w tym odcinku test yy, nowego smaku właśnie od G B S-a, czyli yy, smak brownie, czyli jest to smak Nitra. Yy, niestety jak byłem właśnie w, wczoraj w sklepie w Dino, yy, wczoraj był czternasty, yy, to właśnie niestety był tylko smak brownie, a szkoda, bo chciałem spróbować wszystkich, to dzisiaj zrobimy test jednego, jak znajdę kolejne, to nagram wam może ciąg dalszy tych właśnie y, testów G B S-a, a w dzisiejszym odcinku właśnie skupimy się na jednym, czyli o smaku brownie, jest to smak Nitra, można tak powiedzieć. Jest jeszcze Masnego Bena oraz Xayoo, niestety ich nie znalazłem, ale to nadrobimy jakoś. I co, bez zbędnego gadania, jeszcze zostawcie łapeczkę w górę oraz subiki tam na dole, ponieważ lecimy ładnie po siedemset subów. Ostatnio ładne progresy są w subskrypcjach, więc lecimy po siedemset subów. Tam na dole wbijajcie subskrypcję oraz lajki, będzie więcej takiego kontentu. A my co, bez zbędnego przedłużania, zabieramy się za otwieranie właśnie tego G B S-a. Tylko żebym jeszcze mógł jak. Dobra, ja już wróciłem, musiałem sobie wziąć nożyk, żeby sobie pomóc. No, bo tak ciężko było troszkę, że tak powiem. Dobra, też musimy sobie pomóc nożykiem, dobra. Czekajcie, nie, bo tu mam mikrofon. Ale to jest satysfakcjonujące, Boże. To jest jak, to jest tak satysfakcjonujące jak zdejmowanie tej foliki z telefonu. Dobra, czekajcie. A, jeszcze tu jest folika. Ale to ładnie pachnie, o Boże. No, chcecie spróbować? <laughs> Haha, no tak. Ale zobacz, nie wiem, czy to będzie widać na kamerze, mam nadzieję, że tak. Środek jak wygląda, jak, to, jak ta kawa wygląda w środku. I że to jest podkreślona edycja specjalna. Specjalna, ha, ha, bo wiecie. No, nieważne, nieważne. Jedna porcja pięć gram. Porcji w opakowaniu dwadzieścia. Okej. Ale ładnie ona pachnie, bez kitu. No. Dobra, to my zamykamy już tą kawę i teraz chyba... Kurde. Teraz przenosimy się do kuchni i idziemy sobie robić właśnie kawę. W mojej kuchni. Dobra, teraz jestem na mikrofonie z kamerki, więc może być gorzej. To co, będzie na pewno tutaj mleczko, bo to jest kawa mrożona, kawa mrożona, wiecie o co chodzi. O, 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 taka szklaneczka, no. I co? I oczywiście nas G B S-ik i łyżeczka cukru. To cukier też sobie weźmiemy oczywiście. No i to jest wszystko, co nam jest potrzebne. Czekaj, nie? No i wszystko, co nam potrzebne. G B S-ik, mleczko, to i to. To co? My już widzimy się przy stanowisku, jak będziemy robić G B S-a. Dobra, więc co? Czas przyrządzić tą kawkę. Nie przemyślałem, że nie będę miał jak, jak otworzyć mleka, więc to zaraz wymyślimy. Tutaj wziąłem oczywiście łyżeczkę, żeby kawę tutaj wsypać, więc co? Zacznijmy może od kawy. Wziąłem taką małą łyżeczkę, bo to jest napisane, że jedna porcja to jest pięć gram, czyli mam nadzieję, że na tej łyżeczce to tak idealnie będzie. Mm. Nie wiem, nie wciągam, więc nie wiem, ile to jest pięć gram, ale dajmy na to, że tyle będzie. No, czy widać dobrze to. Tyle będzie chyba git.
Więc dobra, mamy kawkę, paną już. Teraz dodajmy cukru. Dodajmy tyle samo cukru, ile będzie. Tyle samo cukru, ile będzie właśnie kawy, mniej więcej. Żeby też nie było za słodkie. Znaczy, żeby no, był smaczek, nie? Ale czekajcie, wait, ja jeszcze pójdę otworzyć sobie mleczko i zaraz wracam. Wiem, że za chwilę zaczniecie mi pisać w komentarzu, że mogę otworzyć mleko słomką i przez słomkę lać i albo przez tą dziurkę lać, ale ja wolę sobie nożyczkami tutaj odciąć ro- rożek i tak po prostu będzie łatwiej, szybciej i w ogóle. Dobra, lejemy mleczko. Zajebiście zrobiłem, dobra. I jeszcze dla urozmaicenia wiem, co przyniosę, czekajcie. Jak ma być to kawa mrożona, to oczywiście trzeba lodu donieść. Czekajcie teraz, żeby się nie rozwaliło to. Tak. Dobra, jedna kosteczka. No, nie chcę też rozlać tego. I drugą jeszcze dam, a co? A czemu nie? Trzeba się powoli wkładać, żeby to nie rozlać. Na razie lód odłożymy tu. Troszkę tak wymieszajmy to. Już rozlałem, jak zwykle. No, poczekajcie. No już rozlałem jak zwykle, nie czekajcie. Jak mam być szczery, dobra jest ta kawka, naprawdę. Tak jak kiedyś już miałem G B S-a u siebie. Nie pamiętam, jaki to był smak, ale wiem, że kiedyś już miałem G B S-a, już piłem kiedyś. Byłem pozytywnie zaskoczony, tak teraz tym G B S-em tak samo jestem pozytywnie zaskoczony. Powiem wam, że to jest naprawdę dobre. Ej, nie, naprawdę. Ta kawka smaczniutka. Oddaję. Tutaj całe mleczko już wywalone. No, resztka. Więc co? Dziękuję wam za oglądanie tego odcinka, że wam się spodobało, to łapeczki w górę oraz subskrypcje tam na dole, mile widziane, ponieważ lecimy po siedemset subów. Pe- pięknie, pęknie, tak, pęknie, <laughs> pęknie siedemset subów kiedyś. Mam nadzieję, że do końca czerwca pęknie siedemset subów. No to co? Łapki oraz suby tam na dole, pamiętajcie. I co? Jak zdobędę y, kolejne smaczki właśnie takie, czyli jeszcze Masnego Bena oraz Xayoo, nagram wam kolejny odcinek z tego. A ja już dziękuję wam za oglądanie, widzimy się na następnym odcinku. Yo!